Nie! Zniszczysz go! To ty zwariowałaś? Nie możesz niszczyć tak drogich rzeczy!
Nie obchodzi mnie, ile on kosztuje. Jest przeklęty. Zabił twojego kupca.
To nieprawda! To żart! Nikt nie zginął!
To dlaczego ściga cię ten potwór? Odłóż go, muszę go zniszczyć.
Nie! Dzięki niemu w końcu zbieram na smartfona!
Mistrzu! Mistrzu!
On tu jest! Odwróć się!
Mam dosyć twoich żartów!
Mówię poważnie, jest tuż za tobą!
I co tam zobaczę? Gigantycznego labubu? A może brainrot mema?
Mówię, odwróć się! Biegnijmy!
A, szybko, schowajmy się tu! Ziomki, mamy poważne kłopoty! Wielki potwór nas ściga!
Mówiłam ci! On jest prawdziwy! Cały ten czas polował na kielich! Masz szczęście, że cię nie zabił tak jak innych.
Myślałam, że to żart Luny, ale teraz widzę, że to prawda. A gdzie kielich? O nie, gdzie mój cenny artefakt?
Wygląda na to, że zgubiłaś go podczas biegu.
Muszę go odzyskać!
Co ty robisz? Wracaj!
Gdzie on poszedł?
Stój, czekaj na mnie! Cherry zapomnij o kielichu, po prostu...
Cicho, spójrz. Ty też to widzisz?
To nie potwór, a dziewczyna. Rozumiem, cały ten czas była zaczarowana. A ten kielich to jedyny sposób, żeby znów stała się człowiekiem.
Nie wiem, Luna, tutaj chyba coś jest nie tak.
Wszystko widziałaś sama. Ona nie jest niebezpieczna. Chodźmy się przywitać. Cześć, jestem Luna.
Witaj, młoda damo.
Jak masz na imię?
Nazywam się Arachne, jestem córką króla. Króla? A nie mamy żadnych królów. Dawno, dawno temu czarownica rzuciła na mnie klątwę, zamieniając mnie w potwora. W zamian zyskałam nieśmiertelność.
Nieśmiertelność? To ile masz lat?
200? Albo 300? A już dawno straciłam rachubę.
300 lat w ciele potwora? Pewnie jesteś zmęczona. Chodź, pokażę ci dom.
Coś tu jest nie tak. Jeśli ta dziewczyna jest miła, to dlaczego zabiła moich klientów? Muszę się tego dowiedzieć.